Wielki but. Ajwek. Nie. Nie ma już stąd odwrotu. Ajwek. Uff. Ajwek. Ajwek. Uff. No Meat Boy, co tak się stoisz i patrzysz? Działaj! Nie. Ajwek. Uff. Uff. Ajżek. Uff. W sumie teraz żałuję, że nie mam Biblii. Naprawdę żałuję, że nie mam Biblii. Zabiłoby to na jednego, na jedno życie. Więc w sumie tylko do tego się przydaje Biblia. Na ile może latanie tam, więc po co? Jezus Maria, to też jest przeciwko mnie? Ej, mam tylko dwa życia. I to nie jest dobre. A mogli mi dać habit. Mogli dać habit. To nie byłoby żadnego problemu, ale nie. Bo chociaż bateryjkę. Albo myślącego Meat Boya. Ruf. Bum. No idźcie zabić oko. Albo bijcie to. Cokolwiek. Róbcie cokolwiek, no chłopacy. Isaac. Stawiaj tu nogę i będzie dobrze. Isaac. Isaac. Więcej życia, więcej życia. No jak widzicie, jestem tu uwięziony, już stąd nie wyjdę. Więc musimy iść dalej. Jesteśmy w łąbie. Potero. Whatever. Weszliśmy w środek matki. Przez pokrywę w podłodze. Skoro ona była nad nią, jakim cudem to się stało? Jak? Nie będę próbował tego sobie wytłumaczyć. To jest niewytłumaczalne. Ale trzeba zrobić to dziadostwo, a tamtego zabijemy o kolce. On kopiuje nasze ruchy. No co ty robisz? Ten umarł, możemy wyjść swobodnie w ogóle. Trzeba odpalić książkę. Jezus Maria. Jezus Maria, czy ile, ile tego tu jeszcze?
Patrz, chłopaczy. Zabijaj się, zabijaj się. A więcej życia. O. Mini boss, jej. Chubby, jej. Skąd ty wyszedłeś? Nie, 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 nie. Idź sobie. Dobrze. Idziemy, szukamy pokoju. Teraz już nie ma po co szukać czegokolwiek innego niż pokoju z bossem. Ponieważ tutaj praktycznie nic nie możemy znaleźć. Nie mając żadnych ciekawych przedmiotów ze sklepu. A to wszystko nas terroryzuje. Nie wiem, strasznie słabe podejście jak dla mnie. Beznadziejny set itemów. Zero kluczy, zero pieniążków na początku, potem za mało. Dużo ich. Bo mogę pozabić kolca, a sam nie dostanę damage'a, bo mam... No zepsułeś się. Isaac. Odbiór. Odbiór, Isaac. Dobra. Już działa? Czemu ja tu wszedłem? Czemu ja tu wszedłem? Głowka kota. Dobra, to jest jedyna nadzieja dla nas. Zmieniamy wszystkie serduszka na szare serduszka i będzie dobrze. I bierzemy potem Book of Revelations. Dobra. I to będzie ciekawe podejście. Dobra. Tak się będzie, tak się chcecie bawić, to będziemy się tak bawić. Po co komu czerwone serduszka? Hmm, lećmy, lećmy. Ech, co tu mamy? Maski, nie, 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 nie. Nie, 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 nie zadawajcie mi obrażeń. Meat Boy, Kruk, zróbcie coś. Czemu postawiłem bombę? Kliknąłem przypadkiem shift. Jezus Maria. Pacy, co z wami? Masz bombę, ty jedz. Nie zajadajcie bomba. Nie kończcie za tą maską. Ty też zajadaj bombę. Dobra, załatwiłem to bombami.
No, trzeba tu zabić wszystko. Jezus Maria. Gonią mnie. Gonią mnie! Goni mnie! Dobra, zabijcie to. Zabiję to. Zbierzemy pił. Tears up. Będziemy szybciej strzelać. Dobra, to umarło. Pushpin. Spacja. Jesteśmy immortalem. O! Sekretny pokój. I pieniążki! Tak, pieniążki! A to U F O, pieniążki, więcej pieniążków. Po co, po co, po co komu cokolwiek innego? Pieniądze, szczęście. Pieniądze, pamiętajcie dzieci, pieniądze szczęście nie dają. Dobra, lecimy dalej. I śmierć. Będziemy mieć całego Meat Boya, chłopacy. To jest dobre, dobre nowina dla nas wszystkich. Czemu postawiłem bombę? Co tu się dzieje? Co, co robią? Co robią? Jezus, spowolnił mnie. Muszę zabić. Trzeba mu pozabijać te kosy. No, poleciały sobie. Poleci kosy. Zabijemy go. Co ty robisz? Śmierć. Jeszcze. Na połowie wyskoczy i będzie sobie biegać sam, a reszta a kosy będą, a ta jego różdżka będzie latać sama. O, tak o. On sobie będzie biegać. Szczęśliwy, znaczy latać nad ziemią. Generalnie on schodzi osobno, a kosa osobno. I jeszcze sobie to gówno spełni. Tak, tak. Dobra. Kruk, gdzie jesteś? Gdzie jest kruk? Czemu nie chce przyjść? Czy coś zepsułem? Dobra. Tu wchodzimy do... Tu, tu, zobaczyć, co tu się dzieje. Nie mogę nic kupić, sprzedałem się. No i mamy dużego Meat Boya, jak widzicie. On jest jeszcze fajniejszy niż mały Meat Boy, ponieważ on cokolwiek myśli. I bije więcej damage'a. Więc fajnie. Jest oczy. Oczy, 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 oczy. Trzeba uciekać. Meat Boy, zajm-, zajmij się pajączkami, ja się zajmę oczami. No, zabij oczko. Dobra, możemy lecieć dalej. Trzeba znaleźć serduszko matki. Dobra, teraz robi się coraz lepiej. Z Meat Boyem można cokolwiek zdziałać będzie. I z tą łapką.
No więc wygląda na to, że wszystko będzie dobrze. Może nawet uda mi się zrobić Isaaca, to by było ciekawe. Miłe przeżycie. Bym odblokował już całe zdjęcie rodzinne. Nawet trinket. Dobra, zobaczmy, co jest w tym. Nie, jest świadectwo. Dobra, nie zobaczycie w tym podejściu, jak e, niszczę arenę. Jak widać, jak widać, gra nie chce, żebym to zrobił. Także daj tylko taki syfinem. O, patrzcie, mam klucz. No nie, teraz już z powrotem działa. Nie wiem, coś się wcześniej zepsuło. Jak ktoś powie mi, co robiłem źle, to będę bardzo wdzięczny. Muszę powiedzieć. Bo, bo, bo nie mam pojęcia, czemu się klub nie chciał wcześniej pojawiać. Book of Revelations. No, oni mają pewnie jakiś odruch, czemu, że nie chcą wchodzić. Nie, chcą wchodzić. Już miałem nadzieję. Daj mi nadzieję, że nie chcę serduszek takich, chcę szare. <gasps> Będę mógł się sprzedać teraz. Chłopacy, patrzcie. Arcade Room. I dziwne mózgi. I klucz kolejny, po co mi klucze? Skoro można wszystko kupić za pieniądze. Dobra. Pograjmy. Zagrajmy w grę. Dobrze. Ogramy tego kolega i wygramy życie. Trinetę i wszystko. Teraz to może chwilę potrwać. I tak zejdę do pięćdziesięciu monet i pewnie mi się znudzi. Jak zawsze. Ale no, cóż, można coś tam wyfarmić zawsze. A już miałem nadzieję, że to mi walnę w głowie. Klucze, teraz, klucze, teraz się wziąłeś na to. Tak? Teraz będziesz mi klucze wciskać? Czerwone serduszko, po co mi to? Po co mi to? Człowieku, daj szare. Mi tu zależy tylko na serduszkach. Nie chcę twoich kluczy, zboczeńcu. No, dajesz, dajesz, dajesz. Jeszcze raz i kończymy. No, nie umiesz się bawić. Idziemy. Albo w sumie zniszczymy tam wszystko.
<gasps> Tak bardzo zjebali mi. Dobra, na szczęście tutaj mamy z powrotem zamianę. Dobrze. Teraz trzeba zabić serducho i będzie wszystko dobrze. Wszystko będzie dobrze. Prawda? Ja się boję. Ja to przegram. Ja się boję. Nie chcę tego przegrać. Zaszedłem za daleko. Chcę zabić Isaaca. Chcemy zabić Isaaca. Blackdown, super. Serduszko! Serce jest jednym z łatwiejszych bossów, po prostu spawnuje różne rzeczy. Miał trochę większy damage, to bym to wszystko zabił sam, ale Meat Boy moim pomoże na pewno. Monstro! Mój przyjacielu. Pozwól, że cię zabiję. Są takie bardzo sztuczne przedłużenie tej, tego bossa. Gdyby nie to, to bym zabił go zdecydowanie szybciej, ale to mi prawie nic nie zrobi. Oprócz tego, że mnie zdenerwuje. No co ty robisz? Meat Boy. Walcz ze złem. Walcz ze samym złem tego świata. No jest tak, no, walczymy teraz z jakimś martwym płodem i to jest dziwne. Znaczy nie martwym, to jest jeszcze podłączony do matki. Zabijcie tych knightów. Mój zespół do zadań specjalnych. Masz jest bombę. I mógł się zbugować już teraz. Ajżek. No jeszcze nie. Zjedz bombę. To teraz jest bomba. Nie chcesz jeść bomby. Bomby są zdrowe. Jedz. Zjadłeś.
No i jeszcze się nie zbugował? Już powinien się zbugować. Tak pół H P powinien zostać i zacząć do mnie strzelać kulkami. O, w ten sposób. Tak jak teraz się zbugował. No zabijcie tego gówniakaga. Ajżek! I lecimy do kaplicy. Tak, to jest... Nie, jednak to jest dość dobre podejście. Teraz tylko trzeba zrobić matce na Isaaca i będzie dobrze. Nie rozumiem, czemu ta gra jest dziwna. Musimy zabić swoją matkę, potem jeszcze raz ją zabić, potem zabić samego siebie, żeby móc zabić swojego trupa. Brzmi logicznie, nieprawdaż? Ale cóż to... Nie, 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 nie Monstro dwa. Monstro dwa jest zły. Monstro dwa jest, strzela, jest lepszy niż Monstro jeden. Tak nie można. Zabij to dziadostwo. Meat Boy. Meat Boy, liczę na ciebie. Nie chcę stracić życia. No szybciej! Zabij gówniakaga. Zniszcz go. Zabij. Podejrzewam, że podzielę ten odcinek na dwie części, bo trwa już dość długo. Ale nie jestem tego pewny. Zobaczycie to na YouTubie na pewno, wszystko. Jeśli to widzicie, to na pewno wiecie, że już coś się stało. Czemu użyłem tego? Czemu ja tego użyłem? Kto mi to wytłumaczy? Łapka w górę. Tak, łapka w górę za użycie lockdowna. O, i tutaj mamy innego grida, wiszącego grida na sznurku. <gasps> Pieniądze dał. Pieniądze, kurczę. Myśli, że mnie przekupi. Fotę fobie myśli w ogóle. Czemu? Ognisko chciało mnie zabić. Dobra, ale to już jest ostatnia plansza, na pewno na dziś. Ponieważ dalej na pewno mi się nie uda przejść, bo nie mogę. O, jeszcze jedna arena. Może uda mi się coś na tej arenie ugrać. Nie będzie zdałnione jak wszystkie pozostałe. Au, nie, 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 nie. Nie rób. Zabij slota drugi. Zabij drugiego slota. Kuźwa, Meat Boy. Meat Boy downie.
Meat Boy, zostaw tych czabie i zabij slota. Dobra, pięknie. Mamy skrzyneczkę, mamy Empress, mamy wszystko, wszystko jest dobrze. Zajrzyjmy tylko. Skrzynka! Nie no, nie można łatwo, nie można. Nie dojdzie się z tymi ludźmi. Zabij ich. Meat Boy, bierz. Nie, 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 nie mnie. To. Meat Boy, mierz go. Bierz go. Zabij. Zabij! Niszcz. Dobra. Wszystko będzie dobrze. Teraz wystarczy jeszcze tylko znaleźć odpowiedź. Nie, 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 nie jeździec. Sekretny pokój. Pieniądze. Dobra, spróbujmy tam przejść. Nie musimy z tym walczyć w sumie. W sumie zabiję jeszcze coś. No, pójdę do tamtego pokoju, zabiję ich. To będę miał pieniądze. Będę miał za co kupić. Znaczy, za co sobie odpalić mojego spacebar itemu i dostanę całe serduszko. Dobra, Isaac. Odpaliliśmy sobie Empress. Pierwszy raz w tej grze zapamiętałem, co to robi. Rozumiecie to? No, to jest najtrudniejszy boss w tej grze, oficjalnie. Znaczy, jeszcze jest potem pytajnik, który działa dokładnie tak samo, tylko jest szary. I chyba jest, ma mocniejsze ataki. I Isaac ma trzy formy, a on mnie pewnie zje w pierwszej już. Jakbym miał jakąś ochronę, byłoby łatwiej. Dobra, nie, w pierwszej mnie nie zjechał. Ale zostały jeszcze trzy. Takie jaja. Teraz stoi i płacze we mnie. W trzeciej stanie się aniołkiem. Tak w razie gdyby się nie udało mi się go przemienić. Mówię do was już. A jakbym miał habit, to bym to zabił bez problemu. I spawnuje aniołki, które rozpraszają mojego Meat Boya. Tak, taki... Nie, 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 nie mało H P. Bij, bij Isaaca, bij Isaaca. Walić anioły, bij Isaaca! Szmato!
Skupcie się na Isaacu. Chłopaki. Wszystko będzie dobrze, skupcie się na Isaacu. Dobiję gówno. Zabij go, zabij go, zabij go! Tak, przyszliśmy. Krucyfiks dostałem. I wchodzimy do skrzynki. I zakończenie gry. Tak, przeszliśmy całą grę w pierwszym podejściu. Tak. Jest pięknie. Wszyscy są szczęśliwi. I widzicie tutaj zakończenie bardzo smutne. Isaac musiał iść do skrzynki. I dam wam obejrzeć napisy. To tylko w pierwszym odcinku, później będziecie widzieć moje zwykłe przejścia tej gry. I w następnym odcinku spróbujemy y, wygrać całą grę, zabić y, pytajnika w skrzynce. Y, mam nadzieję, że będziecie na to przygotowani i że będziecie na to czekać. Nagranie trwa pewnie z godzinę, więc pewnie przetnę je na pół, żebyście się za bardzo nie zanudzili, oglądając je w całości. Mi to podejście się bardzo podobało. Na początku wyglądało tak, jakby miał je całkowicie przegrać, ale potem wszystko się odmieniło. Generalnie w tle leci jakaś bardzo schizowa muzyka. Ja tu dla was musiałem cały czas mówić. Niestety, tak bardzo przykro. Mam nadzieję, że mój głos nie irytował was zbyt bardzo i że nie było jakiegoś szumu albo czegoś w tym stylu, ponieważ dawno nie nagrywałem żadnego filmiku na YouTube'a. Generalnie to jest pierwszy taki pełnoprawny filmik na tym kanale. Przynajmniej pełnoprawny materiał. A mam nadzieję, że wam się to spodobało. Mam taką szczerą nadzieję. W razie czego możecie mnie polecić swoim znajomym, pamiętajcie o tym. Ale to już będzie chyba już, już się chyba kończy. Tutaj lecą wszystkie bossy i wszystkie przeciwniki, które można znaleźć. Serce mamy, Isaac. Koniec. Jak widzicie, jest już całe zdjęcie. To znaczy, że po zabiciu mamy tej, tej nogi będzie wylatywać ono i ono daje jakiś tam specjalny bonus. Nie, nie, nie jestem pewny, co to robi. Dowiemy się o tym w następnym odcinku. A na razie komentujcie i subskrybujcie ten kanał y, po więcej filmików z Isaaca i nie tylko. Y, jeśli się podobało, to na pewno zostawcie łapkę w górę albo napiszcie pozytywny komentarz. A jeśli się nie podobało, napiszcie w komentarzu, co było nie tak. Y, a na, tak to już do zobaczenia. Cześć.